Dlaczego drama Glamrock versus Caton nie ma sensu? Glamrock się przypierdala o byle co. Caton w swojej wypowiedzi popełnia błędy fabularne. I ogólnie drama jest nakręcana głównie tylko pod wyświetlenia. Ludzie nagrywają o tym, wybijają się. A ja co? Nie mogę sobie odpuścić właśnie tak perfekcyjnej okazji. Nawet jeśli na serwerze Glamrocka nie jestem widziany jako youtuber od FNAFa, pierdolę to! Nagrywam o FNAFie, więc również się wypowiem. Ta drama to jeden wielki scam. By zakończyć tą dramę, nie należy argumentować, kto ma rację, czy może Glamrock, czy może Caton. Nie, po prostu przestańcie klikać filmy. Nie oglądajcie ich. Jeśli przestaniecie się interesować dramą, drama zniknie. Dziękuję bardzo, naprawiłem polski fandom FNAFa. Miłego dnia wszystkim.